Piotr Heszen, Konfederacja Korony Polskiej.
Jest rzeczą oczywistą, że Unia Europejska jest pewną maską polityki niemieckiej i że środki zablokowane, te nazywane K P O w swoim czasie dla rządu PiS, to był efekt polityki niemieckiej. Natomiast nie stawiajmy spraw na głowie. Polscy przedsiębiorcy zostali zniszczeni nie przez pandemię, tylko przez bandytów covidowych podczas wyssanej z palca pandemii. Tam padło przynajmniej kilkaset tysięcy polskich firm, żeby teraz różne złodziejaszki, złodziej, złodzieje i złodziejczynie, używając tutaj femini, feminatywu, który użyła moja y, y, współrozmówczyni, które też kamuflują właśnie tą sytuację neokomuny, z którą mamy do czynienia, bo oczywiście wzruszająca jest prostota, z jaką y, ci ludzie kradną i y, rozdają na prawo i lewo krewnym i znajomym królika y, te publiczne faktycznie pieniądze.
<laughs> To straszny feminatyw.
Natomiast nie zapominajmy, że samo istnienie K P O jest aferą afer. Ta, ten odcinek telenoweli, z którym mamy w tej chwili do czynienia, to jest tylko kolejny odcinek niekończącego się serialu jednej wielkiej afery, ponieważ firmy są niszczone przez eurokomunizm, w którego budowie jak do tej pory uczestniczyli zarówno ci ludzie spod znaków patriotycznych Prawa i Sprawiedliwości, jak i ci, którzy obecnie tak niefrasobliwie Polską rządzą. Ja mam nadzieję, że czasy się zmieniają, że prezydent, który mienił się być obywatelskim, jakąś nowość tu wprowadzi. My stawiamy, my licz, bierzemy za dobrą monetę nawet drobne rzeczy, nawet tą, ten grosik, wydawałoby się, który w tej chwili został nam przedstawiony. Nie będziemy jako Konfederacja Korony Polski czekać na jakieś potknięcia tych ludzi. Oni są prezydent, bo ja chcę na, na to zwrócić, na pewną nowość, która tu jest realną. Jest wybrany również przez nasz elektorat.
I Konfederację, i Konfederację Korony Polskiej.
Mamy nadzieję, natomiast co do przeszłości, no my nie jesteśmy zwolennikami remontu koryta, tylko jego wywalenia do śmieci.